WHEELMAGEDDON 2024 odbył się w tym roku w Warszawie, w Parku Pięciu Sióstr na warszawskiej Ochocie. Było z nami aż 49 zawodników, była to super impreza. Fundacja Avalon i Avalon Extreme po raz kolejny udowodnili, że sport jest jeden, że nie ma tutaj ograniczeń, że wszyscy mogą starać się i walczyć ze swoimi przeciwnościami i losu, i pokonywać bariery, i zdobywać fantastyczne nagrody. A pula nagród w tym roku była niemała, było to aż 15 tysięcy złotych dla wszystkich zawodników oraz nagrody rzeczowe.
Przyjechałem tutaj troszkę za namową, miałem pewne obawy, ale bardzo się cieszę, że dałem się namówić, tak? Bo jest bardzo fajnie. Przerosło moje oczekiwania.
Nie po to chodzi się przez cały rok, żeby teraz tego nie wykorzystać.
Jak oceniasz formę sportową w tym roku?
Bardzo wysoka. Widać, że zawodnicy przygotowani na 120%. Oby tylko tak dalej.
Jestem z Malborka, przyjechałam tutaj na WHEELMAGEDDON 2024, największa impreza tego roku. Jestem tutaj, żeby kibicować zawodnikom, żeby dotarli wszyscy do mety i żeby wygrali!
Można spotkać tutaj fajnych ludzi przede wszystkim, a sam element właśnie tego startu tutaj to on właśnie z jednej strony jest najważniejszy, a z drugiej strony nie jest to na pewno jedyna rzecz, dla której warto się pojawić na takiej imprezie.
Partnerami dzisiejszego wydarzenia było PZU, których wolontariusze wsparli nasze wydarzenie w sposób fantastyczny, a także firma Janeba, która zasponsorowała nagrody rzeczowe w postaci zegarków marki Festina oraz AZS, czyli Akademicki Związek Sportowy, z którym, mam nadzieję, będziemy współpracować przez długie lata.
Szczerze mówiąc, pierwszy raz jestem tak obdarowany nagrodami.
Mam na imię Ania. Brałam udział w wyścigu Pierwszy raz, no i udało mi się zdobyć 300 zł. Zachęcam wszystkich, żeby spróbowali swoich sił, bo naprawdę warto. Tutaj naprawdę jest bardzo fajna rodzinna atmosfera, więc warto ruszyć się z domu, no i wyjść do ludzi.
Do jakiejkolwiek aktywności ruchowej zawsze warto zachęcić. Najpierw, żeby u siebie gdzieś tam w swoich miastach, miasteczkach trenować, a później brać udział też w takich imprezach. Trzeba się ruszać i walczyć o siebie.
Dzisiejsze zawody składały się z trzech torów ustawionych pod kątem trudności. Zaczynaliśmy od toru FIGHTER, później był tor WARRIOR, następnie tor HERO. W zasadzie każdy z uczestników mógł sprawdzić się na wybranym przez siebie torze i dostosować konkurencję do swoich możliwości. Co więcej, wyjątkowym ułatwieniem tegorocznych zawodów było także podzielenie zawodników na kategorie Tetra, Para i Open, w których zawodnicy zgodnie ze swoimi stopniami niepełnosprawności mogli się ścigać z równymi sobie. Także na trasie całych zawodów wspierali ich wolontariusze. W zasadzie w zawodach wziąć może udział każdy. Nie należy się obawiać, ponieważ jesteście zaopiekowani na każdym metrze każdego toru i wszyscy służymy Wam pomocą i jesteśmy wokół Was. Wiele osób startujących dzisiaj zapisało się do pierwszego, najłatwiejszego toru, a zakończyli swoje zmagania na najtrudniejszym torze, zdobywając medale. Więc warto, nie bójcie się, czekamy na Was w przyszłym roku. To był WHEELMAGEDDON 2024, czyli największy w Polsce wyścig z przeszkodami dla osób z niepełnosprawnością, organizowany przez Fundację Avalon i Avalon Extreme. Czekamy na następny rok. Zapisujcie się i bądźcie z nami.
Wystarczy zacząć.